Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie na naszym kanale. Witam redaktora Janusza Pinderę.
Witam serdecznie.
Dziękujemy za wszystkie komentarze, wyświetlenia naszych ostatnich dwóch dłuższych filmów. Jesteśmy w takiej fazie eksperymentalnej, będziemy próbować różnych rzeczy. Dzisiaj też coś takiego, czego wcześniej nie robiliśmy. To będzie zapowiedź walki, ale takiej zapowiedzi jeszcze nie robiliśmy, bo uznaliśmy tym razem, że taka zapowiedź w postaci programu na żywo, no ona też jest obarczona pewnymi ryzykami. Chcemy to zrobić trochę inaczej. Zobaczymy, czy Wam się ten format spodoba. Oczywiście dajcie znać, czy jest lepiej, czy jest gorzej. W ten sposób mamy sposobność do tego, żeby na przykład wyrównać ten dźwięk trochę i żeby sprawić, że to wszystko będzie lepiej brzmiało. Więc żeby nie przedłużać, no, spotkaliśmy się, żeby porozmawiać o tej jednej wspaniałej walce, bo im bliżej tego pojedynku, panie Januszu, tym mam wrażenie, że to jest lepsza walka i tym bardziej na nią czekam. Anthony Joshua i Daniel Dubois, pojedynek o pas IBF w kategorii ciężkiej. Można powiedzieć, że Joshua walczy chyba trochę z taką swoją młodszą wersją, bo jak pamiętam, jak był promowany Daniel Dubois, to od samego początku gdzieś tam ten cień Anthony'ego Joshuy w tle był widoczny.
Tak, no oczywiście sytuacja jest taka, że kiedy na ogół w boksie patrzymy na pięściarzy przez pryzmat ich ostatnich walk, prawda? Szczególnie ostatniej walki. A więc jak spojrzymy na Dubois, a więc no wygrana w walce z Hrgovićem jest niewątpliwie bardzo cenną wygraną, która go sytuuje, no powiedziałbym, co tu dużo gadać, no jest mistrzem świata, ale mistrzem świata troszkę dziwnym, no bo wiesz, wiemy, jak do tego doszło.
Got that down on the commentary, and again, for anniversary.
To jest cały czas taka historia, że mamy człowieka, który jeszcze nie tak dawno, wspólnie komentowaliśmy w ubiegłym roku pod koniec sierpnia jego pojedynek z Usykiem, kiedy ostatecznie przegrał ten pojedynek przed czasem, właściwie tak naprawdę to się poddał, był knockout, ale on naprawdę się poddał w tym pojedynku i tak naprawdę wydawało się, że no, być może to już jest naprawdę bardzo poważny zakręt tego młodego wciąż Dubois. Ale później dostaje swoją szansę w Rijadzie, wygrywa walkę przed czasem i tam naprawdę twardo zaboksował z Millerem. I też taki bardzo twardy pojedynek z Hrgovićem, chociaż tak naprawdę w tej walce naprawdę przyjął sporo ciosów.
Dubois showed character, showed resilience. Anyone who fought him like him certainly couldn't say that of him now.
To też trzeba brać pod uwagę, obserwując ten pojedynek. No ale co do tego, jak się spojrzy na to, że ma 21 walk wygranych, 20 przed czasem, ten współczynnik nokautu powyżej 95%, no i te opowieści, co on tam wyprawiał na różnego rodzaju sparingach, których oczywiście przecież nie oglądaliśmy i wiemy doskonale, jak to jest z tymi sparingami, bardzo różnie.
No a więc no, do tego ta jego postura, no jakby nie było solidna, no bo te 196 centymetrów, prawda, zasięgu tam rewelacyjnego nie ma, ale te 198 też jest niezłe. No jest to faktycznie kawał atlety, co do tego nie ma wątpliwości. To, że bije mocno, to wiemy od dawna, kiedy zaczynał, wygrywał walki przed czasem. Tylko no zobaczymy, czy będzie bił bardzo mocno ludzi, którzy potrafią się bronić. No wiemy doskonale, że z Usykiem miał problem poniżej tego ciosu, poniżej pasa, mimo że jego naprawdę dobrej postawy, szczególnie w pierwszej fazie walki we Wrocławiu, to tam jednak bardzo wiele ciosów jednak nie dochodziło. Wiemy, że Joshua, chociaż ostatnio znów wraca do tego starego Joshua, który nam się najbardziej podobał, a mnie na pewno od samego początku, kiedy boksował agresywnie, ale kiedy zrozumie, czy tam otrzyma mocne uderzenie, potrafi też być ostrożny. To jest dla niego no, jakiś atut również, no bo to nie jest jeździec bez głowy, taki bez trzymanki jadący, tylko na pewno będzie w trudnych sytuacjach, ewentualnie jeżeli takie się w ogóle stworzą, będzie starał się ten pojedynek rozegrać na swoich zasadach. Ma szybkie nogi, dobrze się porusza, dobry lewy prosty, rywal też dobry lewy prosty, bije bardzo mocno, jest moim zdaniem dynamiczniejszy jeszcze i w ogóle generalnie rzecz biorąc szybszy od Dubois z lepszą defensywą. No ale zawsze oczywiście, kiedy mamy do czynienia z walkami ludzi, którzy potrafią mocno uderzyć, którzy szczególnie wygrywają swoje ostatnie walki przed czasem, to nawet jak stawiamy na kogoś, tak jak ja w tym przypadku na Joshua, no to zawsze z takim powiedzmy lekkim asekuracją, że przecież no, kategoria ciężka to są oczywiście takie truizmy, slogany, no ale jakże życiowe, no bo wiemy doskonale, że takie coś się może zdarzyć. No. Jedna czysta bomba i może być całkowita zmiana rol w tym pojedynku. I dlatego ta walka robi się nas naprawdę ekscytująca. To, że 96 tysięcy ludzi będzie, to będzie nowy rekord, prawda, te pobicie rekordu, to też jest taka troszeczkę historia zabawna. Już nie ma większych stadionów w Wielkiej Brytanii, bo 94 tysiące zapełni na walkę z Whyte'em w 2022 roku Tyson Fury, wygrywając ją efektownie, zawsze, a tam odnosiłem wrażenie, że ważniejsze niż ten knockout na Whyte'cie jest to, żeby pobić ten rekord należący do Joshua 90 tysięcy, tam dołożono 4 tysiące, teraz z kolei dokładają 2. No ale już w kolejnej walce, powiedzmy, jakby Fury chciał coś, jakiś rekord bić, to nie będzie z czego dołożyć na tym stadionie, bo tam nie wiem, co trzeba zrobić. No. Na skoczniach mamucich czasami tam przesuwają rozbieg, robią różne historie, żeby można pobić rekord, prawda? No ale też nie, za pewną granicę bezpieczeństwa nie można się przesunąć, a więc Ja nie wiem, jak to będzie wyglądało dalej, czy jak już te 96 tysięcy przyjdzie, zostanie odnotowane dokładnie, czy to już będzie taki rekord Wembley Stadium na wsze czasy. No ale niewątpliwie to ta walka i ta sprzedaż szybka biletów też jest dowodem na to, że przynajmniej na rynku brytyjskim pozycja Anthony'ego Joshua wciąż jest bardzo mocna. A teraz po zmianie trenera do tego powrotu bardziej agresywnego stylu, znanego z dawnych lat Anthony'ego, jest to jeszcze bardziej uzasadnione i wydaje mi się, że te wszystkie generalnie zabiegi, no przecież zobaczmy, jak to wszystko wyglądało z Dubois. No wygrał ten pojedynek szalenie istotny, ale Hrgović wtedy nie miał świadomości, w początkowej fazie to miała być w ogóle walka o tytuł IBF Hrgowicza z Dubois. Ostatecznie nic z tego nie wyszło. Walczyli o tytuł taki, tam była walka o jakiś pas tym interim, prawda?
Interim.
No dobrze, ale ten interim to szczerze mówiąc mógł być i być, bo gdyby powiedzmy uparł się obóz Usyka i wystosowałby odpowiednie prośby, że chcą utrzymać ten pas IBF-u do grudnia, to być może by się to udało, do tej walki o znowu rewanżowej, o wszystkie pasy z Tysonem Fury.
Interim chyba tak.
No ale tak to robi się ta ciekawa układanka o tyle, że w sytuacji, jeżeli wygrałby, a jest przecież faworytem Anthony Joshua, ten pojedynek, no to znów się otwiera ta cała piękna historia, znów można tam się zastanawiać, analizować, a co będzie, jak Fury wygra w rewanżu, to będzie miał Fury teraz trzy pasy, prawda, 21 grudnia, Joshua jeden pas, tak oczywiście dzielimy skórę na niedźwiedziu, no i później oczywiście pierwsza faza powiedzmy przyszłego roku i no i ta największa walka w historii Wysp Brytyjskich, jak to wie, może i całego świata, tylko pytanie, czy na Wyspach, czy znów w Arabii gdzieś Saudyjskiej o wszystkie pasy za jakieś nieprawdopodobne pieniądze. No to oczywiście nakręca ten biznes.
Tak, to nakręca ten biznes i może się rzeczywiście tak zdarzyć, że ten ostatni puzzle będzie teraz należał właśnie do Anthony'ego Joshua, ale myślę, że to jest w ogóle bardzo ciekawy pojedynek też z tego względu, że tutaj się mocno zmienia optyka na to na przykład, kto jest puncherem, bo jeszcze kto jest puncherem w tym konkretnym zestawieniu, bo jeszcze 2-3 lata temu to powiedziałbym, że na pewno Joshua, no ale widząc to, jak Daniel Dubois bił się z tym Hrgowiczem, jak tam szedł cały czas po więcej, jak pokazał naprawdę niesamowitą odporność na ciosy momentalnie, to powiem szczerze, że się zastanawiam nad tym, kto tutaj będzie bardziej czuł siłę swojego przeciwnika i myślę, że tutaj nie ma takiej jednoznacznej odpowiedzi w tym momencie, bo jeśli się okaże, że ten Daniel Dubois faktycznie nabył jakąś nieprawdopodobną szczękę, co się w wadze ciężkiej generalnie nie zdarza, ale przecież nie można wykluczyć, że tak jest tutaj, bo też trzeba spojrzeć, że on przybrał mocno na masie odkąd zaczął pracę z trenerem Donem Charlesem, no to może to jest właśnie metoda, że to Daniel Dubois będzie tutaj puncherem, a z drugiej strony mamy przecież taką sytuację, że Anthony Joshua generalnie z puncherów unikał tych takich najbardziej znaczących ostatnio, no przynajmniej nie walczył z nimi do końca, no bo tutaj Ngannou to jest taki specyficzny, dosyć mocno wyjątek, ale generalnie takich puncherów pokroju właśnie Daniela Dubois ciężko wskazać w tym ostatnim dorobku Anthony'ego Joshua. No to byli raczej zawodnicy po przejściach jak Helenius, to był taki właśnie no po prostu dobry bokser, kontrboxer Wallin, Franklin, który też był zawodnikiem szybkim, niewygodnym, ale żaden z nich nie był puncherem. To będzie chyba taki pierwszy sprawdzian z puncherem od bardzo dawna dla Anthony'ego Joshua.
No i nie ulega wątpliwości, że jednak gdybyśmy tak mieli się zastanawiać, który więcej ryzykuje z tej dwójki Dubois czy Joshua, to zdecydowanie bardziej Joshua, zdecydowanie więcej Joshua. Dlatego, że tu przy Dubois powiemy, no dobrze, no spotkał się ze znakomitym zawodnikiem, który przecież był dwukrotnie mistrzem świata, mistrzem olimpijskim, ma już ogromne doświadczenie, prawda, szybkim, dynamicznym i tak dalej. Natomiast on w sumie jak na kategorię ciężką wciąż nie jest stary, ma dopiero 27 lat. No można szukać różnych usprawiedliwień i wtedy, natomiast no, myślę, że Joshua przegrywający ten pojedynek przed czasem, przez nokaut na przykład, no to już była bardzo poważna sprawa w kontekście tych gdzieś tam no, będących na horyzoncie walk o jakieś kosmiczne pieniądze z Tysonem Furym, a nawet nie wykluczam trylogii trzeciej walki z Usykiem, no bo tego też nie można wykluczyć. Być może wtedy mówiłoby się o dwóch walkach, być może najpierw z Furym. Ja już takie scenariusze zakładam, które przecież wcale nie muszą się wydarzyć, ale mogą. Czy na przykład Fury przegrywa pojedynek z Usykiem, drugi, ale później toczy walkę o ten pas, który będzie miał ewentualnie Joshua i to też ta walka się sprzeda nieprawdopodobnie, mogliby wtedy wybudować dwa razy większe Wembley i też by się wszystkie bilety sprzedały, jestem przekonany.
Tak. Bardzo ciekawe, jak ta sytuacja się rozwinie, ale no, najpierw trzeba sobie poradzić z tym Danielem Dubois. Jestem bardzo ciekawy, jakiego przebiegu pojedynku pan się spodziewa, bo powiem szczerze, im bliżej tej walki, tym bardziej tutaj też po rozmowach z kilkoma kolegami mam takie wrażenie, że to może być gdzieś taka powtórka, nie wiem, ze starcia Lennoxa Lewisa z Shannonem Briggsem, czyli ten młodszy w tym wypadku zawodnik, który no de facto jest tutaj mistrzem, ale my go traktujemy trochę jak pretendenta do tego tronu, do który Anthony Joshua w brytyjskim boksie dzierży od wielu lat, że to może być taka walka, gdzie Dubois rzeczywiście wyjdzie, spróbuje, zacznie ostro, bo on też trochę inaczej za bardzo nie umie, nie wyobrażam sobie, żeby spokojnie próbował z Joshuą boksować, że to mogą być fajerwerki od samego początku, które no, rozstrzygnie to, kto po prostu jest w stanie więcej przyjąć i będzie w stanie ustać te najpotężniejsze ciosy przeciwnika. No i tutaj jestem ciekawy, jakie mają na siebie atuty tak naprawdę, bo wydaje się, że to się wszystko może sprowadzać przy pewnych podobieństwach stylowych Joshua i Dubois do tego, że jednak to Joshua jest zawodnikiem, u którego powiedzielibyśmy, że ta ringowa inteligencja jest jednak na wyższym poziomie. No i też pytanie, czy Daniela Dubois nie zgubią te braki w defensywie, które też przecież wyszły w walce z Hrgoviciem.
No myślę, że taki najprostszy do przewidzenia scenariusz to jest właśnie taki, że Dubois w tej pierwszej fazie ostro zaatakuje, natomiast Joshua będzie starał się kontrolować dystans i kontrolować ten dystans lewym prostym i szukać kontry. A wiemy, że on potrafi skontrować, a więc no i ewentualnie później przejść do jakiegoś dynamicznego kontrataku, jeżeli trafi swego rywala. Joshua bije bardzo dynamicznie, a jeszcze przy kontrze to te ciosy mają jakby podwójną wartość, jeżeli oczywiście kontra byłaby udana, skuteczna, a więc tu możemy się spodziewać tak naprawdę każdego scenariusza, nawet bardzo szybkiego rozstrzygnięcia takiego pojedynku, bo ja myślę jednak, że ta siła rażenia Joshua, jeżeli nie walczy asekurancko, jest bardzo duża. No, miał tyle tych walk, powiedziałbym, asekuranckich. Już nie będę mówił o walce rewanżowej z Ruizem, bo tam była w pełni zrozumiała taka jego postawa, ale po raz pierwszy, kiedy on zaczął tak boksować, kiedy byłem zdziwiony i troszkę nie rozumiałem i nie sądziłem, że to jest jakby tendencja, która się będzie utrzymywać przez długi czas. To była walka z Parkerem. Jednak tam boksował bardzo na wstecznym. Oczywiście wygrał ten pojedynek, ale to było takie nie w jego stylu. A więc jakby zupełnie zmienił swoje DNA, także wówczas i to wtedy to było takie ziarnko niepokoju, które zasiał. Dlaczego tak boksuje? No być może taki był wpływ również sztabu szkoleniowego, to też trzeba pamiętać. Widać wyraźnie, że były te zmiany trenerów. Mi się podobał Joshua w rewanżowym pojedynku z Usykiem. To nie było tak, że on tam ten pojedynek przegrał z Kretesem. Pamiętamy ten pojedynek, kiedy szala przechylała się w jego stronę. Tylko ta, powiedziałbym, nadprzyrodzona moc Usyka, który potrafił odwracać, pokazał to później przecież w tym pojedynku z Furym ostatnio, że potrafi W niego ta moc wstępuje, kiedy jest naprawdę w bardzo trudnej sytuacji. No będąc, kiedy właściwie osuwał się gdzieś tam już w czeluście porażki, to też jest ten bardzo charakterystyczny moment. Jest przerwa, jest ta minuta przerwy między rundami i gdzieś ten Usyk nabiera tych nieprawdopodobnych sił i odwraca losy pojedynku. Co więcej, no właściwie walcząc także za chwilę to rywal znajduje się na krawędzi i prawda, zagląda mu w oczy porażka przed czasem. Tak było i z Usykiem, a czy tak było i z Joshuą, i tak było z Tysonem Furym. A więc mówię, Joshua nie zatracił na pewno tych swoich umiejętności, tylko wkradło się zwątpienie i to było bardzo widoczne. No. Generalnie rzecz biorąc, ta jego porażka z Ruizem wtedy w Nowym Jorku to jest przedziwna historia, bo tam Kuba Chycki był wtedy wcześniej, bo on tam przygotował Huntera i pamiętam, mi opowiadał, jak on się zachowywał, że on był w ogóle też zaskoczony, patrząc, jak już przed samym pojedynkiem, generalnie wcześniej i ważenie i tak dalej, jak się zachowuje Joshua, zachowywał się przedziwnie. Także coś tam było takiego dziwnego i tak naprawdę...
Ta sytuacja właśnie
Tak?
obrosła legendami trochę, tam się mówiło o tym nokaucie na sparingu gdzieś tam, że rzekomo to nawet miał być Joey Dawejko wtedy, który był typowany do tego, że tam że coś na ostatnim sparingu się wydarzyło. Pewnie się tego nigdy już nie dowiemy, ale rzeczywiście to był inny Anthony Joshua wtedy w tym pojedynku.
No, był bardzo, bardzo mocno inny i dlatego później to, co się wydarzyło, jeszcze pogłębiło ten stan, dlatego on tak, powiedziałbym, rozpaczliwie taktycznie boksował w rewanż, bo to jakby był, jakby już spadał cały czas, tak porażka była w jego głowie. Na szczęście te ostatnie walki, no z Ngannou to trudno nawet określić na walkę, no ale jednak jakiś tam, prawda, jakiś poziom niebezpieczeństwa na pewno istniał, biorąc pod uwagę to, że ten Ngannou trochę postraszył walką z Tysonem Furym i tym wszystkim, no ale z kolei Ngannou w walce z Joshuą też dla mnie wyszedł jakiś przedziwnie. No ja już oczywiście trudno oczekiwać od Ngannou bokserskich cudów, ale generalnie on fizycznie mi się nie podobał w tym pojedynku. To był inny jakby zawodnik niż w tej walce z Furym i to też, prawda mówiąc, nie wiem do końca dlaczego. Ale to jest może takie właśnie piękne i jednocześnie, że my ciągle sobie tak zastanawiamy się, dlatego że boks ma to do siebie, że nawet jak lata całe w nim siedzisz, całe życie, że wielokrotnie rozmawiałem z najróżniejszymi trenerami, którzy no zjedli <laughs> dosłownie prawie że zęby na boksie przez całe życie, to a jednocześnie potrafiący myśleć, potrafiący słuchać, potrafiący rozmawiać, bo to też nie jest tak częste.
To też mają te wątpliwości, prawda? Nie wiedzą, jak to będzie, bo wiedzą doskonale, co się może nagle w boksie, w walce bokserskiej, szczególnie jeżeli jeden i drugi ma konkretne atuty, konkretne argumenty, zmienić. I dlatego takie z góry mówienie o tym, że no wiesz, jak przewidujesz walkę Usyka z kimś, to ona jest jakby bardziej przewidywalna, bo wiesz, że facet ma tak piekielnie mocny mental, jest kapitalne nogi, świetny technicznie, potrafi przyjąć, mimo że nie ma bomby takiej, prawda, klasycznej, nie jest puncherem, to jednak jest zawodnikiem, że wie, że może się pod nim określonych zachowań spodziewać. A jeżeli kiedykolwiek w boksie jakiegoś zawodnika, tak jak było w przypadku Władimira Kliczki, pojawiają się takie pęknięcia, mam wrażenie, to zastanawiasz się, już nie będę wspominał o Andrzeju Gołocie, to zastanawiasz się, czy te pęknięcia mogą znów się pojawić w kolejnej walce. W ostatnich się nie pojawiały. Wszystko było gładko, ale pod naporem takim, prawda, bardzo mocnym drugiej strony, czy się znów nie pojawią.
No właśnie.
I to wtedy może ci wywrócić tą całą twoją teorię na takiego scenariusza, który gdzieś sobie tam w głowie próbujesz stworzyć. Także tworzyć sobie można, żeby sobie o tym porozmawiać, ale tak naprawdę ten scenariusz się tworzy sam, kiedy zabrzmi gong rozpoczynający pojedynek, ale żeby też to tak powiedzieć konkretnie, no stawiam w tym pojedynku na Joshua, bo wydaje mi się, że jak wszystkie te zważymy na szali, te argumenty i te gorsze, prawda, i te słabsze, i te mocniejsze, to jednak suma zysków i strat jednak wyraźnie jest po stronie Joshua.
No właśnie, to też przychylam się do tego zdania, bo wydaje mi się, że nawet ta walka z Ngannou, ona pokazała przynajmniej to uderzenie, które może być kluczowe w tej walce, czyli ta prawa ręka nad lewym prostym, gdzie wiadomo, że będzie miał przewagę zasięgu. Anthony Joshua tak dobrał się przecież do Ngannou i wyobrażam sobie, że tutaj może być coś podobnego, że tu będzie na pewno walka na lewe proste i tutaj obaj mają bardzo dobre, ale ta szybka prawa ręka Anthony'ego Joshua, ona może zrobić różnicę, ale spodziewam się, że to będzie jednak walka pod napięciem od samego początku. Może być trochę tak jak ta walka też Anthony'ego Joshua z Dillianem Whyte'em, gdzie był zraniony wcześniej, musiał przetrwać poważny kryzys, żeby się dobrać do swojego przeciwnika, ale to tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak twardy będzie Daniel Dubois i też nie ma tutaj za bardzo, też nie chcę wyjść przed szereg i powiedzieć, że od tego wszystko zależy, ale gdzieś tam myślałem, że ta walka z Ngannou będzie trudniejsza dla Joshua. Okazało się, że kiedy rozpuścił ręce i zaczął bić te swoje mocne ciosy seriami, no to była szybka, łatwa i można powiedzieć przyjemna. Nie wiem, czy ta będzie taka sama, bo powiem szczerze, że Daniel Dubois też mnie zaskoczył potężnie na plus To wszystko, co wydarzyło się wokół niego przez ten ostatni rok, od porażki z Usykiem, znalazł dobrą przystań chyba u trenera Dona Charlesa, rzeczywiście urósł pod wieloma względami, nie tylko chodzi o te dodatkowe kilogramy, ale stał się takim zawodnikiem, który się nie boi bitki wreszcie, przynajmniej nie bał się w starciach z Millerem i z Hrgowiczem. Zobaczymy, jak będzie tutaj, gdzie ta presja, to też musimy pamiętać, że ta presja na niego, dla niego też będzie ogromna, to jest coś, z czym on wcześniej nie miał do czynienia. Pytanie, czy on dojedzie właśnie na ten ostatni etap, na ten mistrzowski etap, gdzie trzeba tak wielką walkę dźwignąć przed ponad 90 tysiącami kibiców w swojej ojczyźnie. To też wcale nie jest oczywiste. Joshua takich występów miał już kilka. Wiemy, że on na samym Wembley przecież nokautował Powietkina, walczył z Kliczką, no więc to doświadczenie już jest, ale w przypadku Daniela Dubois to będzie coś nowego i też to jest ten czynnik, który myślę tutaj może na to wszystko wpłynąć, ale jakby mam intuicyjnie bardzo podobne spostrzeżenia. Myślę, że to się skończy przed czasem w okolicach połowy walki, ale po jakimś szaleństwie wcześniej, które się rozpęta w ringu.
Pamiętajmy tak, że faktycznie na Wembley Stadium Dubois debiutuje, natomiast na Wembley Stadium będzie czwarta walka Joshua. On zaczynał na takiej gali, gdzie głównym pojedynkiem był rewanżowy pojedynek Frocha z Grovesem w 2014 roku w maju 80 tysięcy ludzi. Froch wtedy wygrał w ósmej rundzie przez knockout. Poprzednią walkę wygrał w dziewiątym starciu, natomiast wtedy walczył z takim bardzo przeciętnym zawodnikiem, Matt Legg się nazywał. I znokautował go w pierwszej rundzie. To był maj 2014 roku. Później kolejne to była ta słynna walka z Władimirem Kliczką, 2017 rok, kwiecień, 90 tysięcy ludzi, 11 runda, no ale tam pamiętamy, w piątej rundzie leżał rywal Władimir Kliczko leżał, znaczy był liczony trzy razy, trzykrotnie leżał, no i sędzia uratował go przed ciężkim nokautem, przerywając w 11 rundzie. No i później jeszcze mieliśmy Powietkina w 2018 roku, siódma runda, knockout. Był jeszcze na Wembley, ale Wembley Arena to jest zupełnie co innego, wprawdzie obok. Ja tam miałem kiedyś przyjemność komentować pojedynek Lennoxa Lewisa z Andrzejem Gmitrukiem. To był walka Lennoxa Lewisa z Fransem Botą. Także to jest, no, to jest po prostu hala. Tam się mieści chyba, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, kilkanaście tysięcy, no ale na pewno nie więcej ludzi. Natomiast no, stadion wiadomo, rekord dzisiaj 94 należący do walki Tysona Fury'ego z Dillianem Whyte'em w 2022 roku, natomiast Joshua miał te 90 tysięcy, teraz będzie 96 tysięcy, a więc i rekord Europy, jak to piszą, i rekord Wielkiej Brytanii będzie pobity. No to też jest ciekawostka, bo mówię, czy ten rekord zostanie już na wsze czasy, czy też nie, bo przecież wielkie walki w Wielkiej Brytanii w kategorii ciężkiej, biorąc pod uwagę, jacy ludzie boksują, no się szykują przecież gdzieś tam W niedalekiej oddali jest ten młody Itauma, który będzie szedł do przodu i myślę, że wcześniej niż później zobaczymy go naprawdę w wielkich walkach. Ciekawe, czy dużo zależy od wyniku tego pojedynku, ale nie tylko od samego czystego wyniku, od tego, jak Dubois się będzie prezentował na tle Joshua. Czy zostanie stłamszony, czy zostanie znokautowany, czy stworzy na przykład pojedynek, w którym będą, prawda, te emocje rozkładały się porówno i później zadecyduje jakieś jedno uderzenie, które spowoduje, że on to przegra, to też wcale nie musi absolutnie jakby zatrzymać jego kariery, tylko może trwać ma dopiero 27 lat, a więc trzeba budować większe stadiony Wielkiej Brytanii jeszcze i bo będąc przygotowanym, że trzeba bić ten rekord, oczywiście żartuję, bo tak naprawdę to, że te pojedynki i tak są rozgrywane na stadionach, to jest swoisty powrót do zamierzchłych czasów, no bo kiedy kiedyś były rozgrywane na takich, powiedzmy, stadionach budowanych na potrzeby walki, tak jak w 27 roku rewanżowy pojedynek Dempseya z Tunneyem, to wszystko było zrozumiałe. No nie było przecież transmisji radiowej, nie było telewizji, która dopiero pojawiła się wiele, wiele lat później. Dzisiaj to wszystko zupełnie się rozgrywa na innych zasadach. Największe pieniądze zarabia się, kiedy jest znakomita sprzedaż pay-per-view i to pay-per-view jest drogie, czy też przy okazji jeszcze dochodzi sprzedaż biletów za gigantyczne pieniądze, jak to miało miejsce w walkach Floyda Mayweathera z Mannym Pacquiao czy z Conorem McGregorem.
No właśnie, bardzo ciekawe, jak to wszystko wyjdzie. No i też pytanie, co będzie potem z Danielem Dubois, ale może Daniel Dubois przecież tę walkę wygra, bo my też o tym mówimy, że to jest realny...
Nie, no, nie. Też jest taki scenariusz, zakładam i powiedziałem to na początku, że dlatego w tym kontekście takiego scenariusza nie można wykluczyć.
Tak, bo to przecież
Ryzyko, jakie tutaj ponosi, biorąc pod uwagę te plany na przyszłość, na przyszły rok, jakieś tam, powiedzmy, o których się mówi, ja myślę, że na pewno też Saudowie będą dążyć do tego, żeby do takich właśnie wielkich walk bardzo głośnych postaci doprowadzać, to na pewno porażka Joshua byłaby ogromnym obciążeniem dla tego scenariusza.
dla całego tego projektu biznesowego, tak, ale z drugiej strony Anthony Joshua wygląda, że jest we właściwym miejscu. Też mówiliśmy o tym, że obaj zmienili trenerów mniej więcej w podobnym czasie.
No i tak, zdaje się, że
Tak, i obaj trafili. To jest właśnie bardzo ciekawe, ale pytanie, kto bardziej? To myślę, że ta walka też nam pokaże, ale wydaje się, że tutaj ten sztab pilotowany przez Bena Davisona, gdzie też dużą rolę odgrywa ta analiza rywali, gdzie oni są rozkładani właściwie na czynniki pierwsze na podstawie tego, co jest na filmie. Myślę, że tutaj Joshua też wyjdzie wyposażony w taką no, naprawdę solidną garść wiedzy, która pomoże mu dobrać się po prostu do Daniela Dubois. Wiemy, że cały czas jest otwarty na eksperymenty. Teraz bańki tutaj furorę odgrywały. Jest taki filmik właśnie, gdzie Joshua właśnie się poddaje takiej terapii i chwali sobie strasznie, mówi, że generalnie ma te mięśnie bardzo pospinane, no i też często sprawiał takie wrażenie we wcześniejszych latach kariery. Mówi, że to mu bardzo pomaga i też sprawia, że no, może nabrać takiego większego nieco luzu, jeśli chodzi o to, co potem pokazuje w ringu, więc to też jest bardzo ciekawe, że no, mówimy o pięściarzu 34-letnim, można by już go nazywać powoli pewnie weteranem, ale on się cały czas wydaje młody właśnie przez to, że ma otwartą głowę, że nie zamyka się w schematach, które wcześniej działały, tylko cały czas szuka czegoś nowego. No i pytanie, czy znajdzie właśnie drogę do tego, żeby z Danielem Dubois wygrać. Na pewno warto zerknąć w ten pojedynek w sobotę wieczorem w Polsce do obejrzenia tylko na platformie streamingowej DAZN, oczywiście w pay-per-view. Sama karta, myśleliśmy, żeby ją rozkładać na czynniki pierwsze, ale ona nie jest jakaś fascynująca specjalnie, powiemy wprost. Jest oczywiście Hamza Sheeraz, na którego warto rzucić okiem, bo to jest pewnie przyszłość kategorii średniej, a potem super średniej. Też znakomity puncher, którego widzieliśmy wcześniej. Są inne walki, które są w miarę ciekawe, ale to nie jest nic specjalnego. Tutaj specjalny tak naprawdę wyjątkowy jest tylko ten main event, w którym właśnie ten młody puncher Daniel Dubois, też zawodnik, jeśli mówimy o ten, robiliśmy niedawno odcinek o królach nokautu, no to ten jego współczynnik nokautów też jest w tym momencie, trzeba powiedzieć uczciwie, jednym z najbardziej imponujących, jeśli chodzi o tę ścisłą czołówkę wagi ciężkiej. I bardzo ciekawe będzie właśnie zobaczyć, jak taki zawodnik, jak taki puncher, pierwszy porządny puncher od dawna dobierze się do tego Anthony'ego Joshua po przejściach. To będzie kawał widowiska, zapraszamy i chyba dziękujemy za dziś. Widzimy się niedługo, na pewno wrócimy z nowymi filmami.
Pozdrawiam.
Dziękujemy, do zobaczenia.